Kurwa, ale mnie żyć boli od tego siedzenia na tej sofie, kurwa, hasie trzeba wypierdolić.
Kurwa, ale mnie żyć boli od tego siedzenia, trzeba hasie wyciepnąć.
Kurwa, ten gorol mi nasyfił tyle apfali do tego hasioka wiebia.
Ja pierdolę, ile śmieci, no chuj by to strzelił.
Ja pierdolę, a jednak kurwa te hasie trzeba z imprezy wypierdolić.
Kurwa, ile hasiu mam tutaj, no.
Dobra, już ostatni raz ta domówka robia, że nigdy więcej. Pierwsza zasada domówek, nie rób u siebie w chałupie.
Kuźwa, jakiś kot mi nasrał. Muszę to teraz wypierdolić.
Hehehe, to nie był kot i do jo, joże się zesrał mu na dywan. <laughs>
Ja pierdolę, zrobię babka zaraz.
Kurwa, ten kibel jest non stop pełny, zaraz hasiok będzie pełny.
Kurwa. O kurwa. I co teraz z tym zrobić? A wpierdolę do jego hasioka. Ha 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 ha.
Kurwa, ty! Przecież tych hasiów mniej miałem, może temu w, wciulą. O, kurwa, to on też mu pełny.
Cześć chuju.
Cześć chuju. Kurwa, hasioki są pełne, ja też mam. Co robimy?
Ty kurwa. Trzeba to ugnieść cwelu.
Dobra, kurwa. Wska wskakaj, kurwa, tym szczewikiem, przypierdol.
Kurwa, chcę, żeby się wypierdolił.
Ciul, au! No i, i pizda zbito, kurwa, weź to wciepnij z powrotem.
A chuj tam. Dobra, to teraz ty tam wpierdalaj.
Kurwa, nie byda cię zapinał, tylko ci wyjda na te plecy i... Czekaj, czekaj, kurwa, patrz, pa jak umie, jak w cyrku, kurwa, nie ma... A!
Ty patrz, tam jest hasiok taki.
Kurwa, ci sprzedam kopa za to, żeś wstał teraz.
Idziemy do tego hasioka, ja?
Dobra, dawaj. Kurwa, pusty jest. Pusty jak twój mózg, kurwa, jak twoja kalafa.
No i chuj, no i gitara, no. Obróć to.
Dobra, to wypierdola te hasie, kurwa, nikt nie jedzie. Najwyżej będzie na tego ciula.
Ha, ha, ha.
Daj, wdupiomy to. Patrz. Z, z haźla jeszcze trzeba wynieść.
No. Masz tu jakieś stare radio, kurwa.
Radio, kurwa, Radio Maryja, twoja stara tego ciul i już zaś pełny. No popatrz. No, no i co mi to, kurwa, pokazujesz, co? Mam ci zniknąć to? Patrz, następny hasiok.
O kurwa, chodź tam szybko.
Dobra, mamy. Już kum, kumplecik będzie.
Dobra.
Wpierdolamy. Kurwa, pół chałupy wyniesa.
Tym, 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 tym. Kurwa, ile tych śmieci.
Kurwa, same po jabłcokach. Ciul.
Same kuźwa fale. Ty żółty bananie.
Cicho, kurwa, patrz, ja tu miotełką pizna. Ciul do hasioka i ostatnie, kurwa, porcja.
Ty pofirdany kurwa beboku.
Ja pierdolę, ty chopie, cało ta... Cały krawężnik by zajebali tu.
To żeś kurwa narobił?
Już jest głupielok, kurwa, mówię.
No, a ty pofirdany ciulu.
No Kajon poleciał i mnie zostawił z tymi hasiami, popierdolony gist pieruński. Kurwa, czemu nie idzie?
Patrz, patrz kurwa mu śmieciarka.
Kurwa, hasionurem jedzie.
Hasionurem to ty zaraz będziesz. Patrz kurwa.
Dobra, dobra, skończ fanzolić, bier się do roboty, bo kurwa się samo nie zrobi.
Ja, ja, ja.
Czekaj, jak, jak to się robiło tu? Hasiok się stawiało na, na te ciulstwo.
Nie.
Kur...
No tam to wpierdalaj, co siły nie masz.
Ciul to kurwa mać.
No, ale masz krzywy ryj.
No, czekaj, czekaj, kurwa. Chłopie, patrz, ja tu piramidy Klopsa zbuduję. Wyjdziesz na to, na te, na te konstrukcje wielkie.
Co ty to fanzolisz?
Dawaj ten hasiok to.
Masz to ciulu obejsany.
Ciep na to te twoje.
Dawaj.
No, dawaj ten hasiok następny. To jest trochę, się męcza trochę, ale wiesz, trzeba fedrować.
Że się nawet mnie nie zapytał, skąd mam tą śmieciarka.
No, pewnie żeś piznął jakiemuś hasiosznuplowi za winklem.
A za winklem.
Ty, ale to już jest pełne. Co my z tym robimy?
Patrz, kurde. Chłopie.
I ty, czary mary, mieli to.
Widzisz, jaki jestem mądry?
Ja, gites majonez. Twoja babka też była mądro, że spłodziła takiego ciulika tępego.
Mhm. I kto jest tępy?
Ty, bo żeś dupnął ta wajcha do góry i żech poleciał w cholera.
Jednym palcem cię wydupiło na zol.
I, idź ty pieronie jeden. Ty, ale ty patrz, to fajny... Czekaj, czekaj, ciul.
O kurwa.
<laughs> O, o, ty pieronie, sorry. Ty, mycka ci zwiało.
Ty. Patrz, jako fajna karuzela.
Ty, łysy jesteś. Ty, żech nie widział normalnie.
No co ty nie powiesz? Kuźwa, jaka jest moja czapka?
No i co się tym bawisz jak bajtel, kurde, siusiokiem? Ciulicku.
Patrz, mam pomysł.
Dobra, dawaj to. Będziemy to, te hasie, sto pięćdziesiąt procent normy wyrobimy. Nie, nie ma lipy, ni? No.
Mogliśmy tak od razu. Wiesz ile czasu byśmy za...
Ja, ty, ty, tylko, ty, tylko, że ty ta kalafa używasz ino jak...
A zamknij mordę. Wiesz ile czasu byśmy zaoszczędzili, moglibyśmy się jeszcze najebać.
Ja. Jabłcoka byśmy kupili w, w tym całonocnym byłoby chla-, chlańsko normalnie, tak żeby mnie bania napierdalała.
Ja. Długo, dużo jeszcze tego zostało, chłopie, patrz.
Nie wiem, ale... Ale wyczyścimy całą ulicę. No to już był ostatni hasiok. To co robimy? Sztama.
No.
To picie będzie jutro.
Kurwa mać.
Yeah, ciu... Nie, nie wierzę. Te wszystkie, czekaj. Hasiu, nurze, a, jesteś tu. Tu, tu jest, tu jest ta twoja myca.
Mosz beret.
Dobra, spieprzamy stąd.
Dobra. Całe miasto oczyszczone.
Ja, czyściutko jak normalnie w twojej chałupie.
Zajrzę się ze sru.
Nie. Schefta się na ciebie. Tym, tym.